Cześć, tutaj Patryk z kanału Matma się liczy. Witam Cię w kolejnym odcinku serii o pewniakach maturalnych. W serii tej zajmujemy się tylko i wyłącznie zadaniami z matur. W opisie filmu masz wszystkie dostępne odcinki z tej serii. W tym nagraniu zajmiemy się równaniami i wzorami skróconego mnożenia. Zaczynamy. Zaczynamy od pierwszego zadania. Tutaj mamy równość i ona zachodzi dla wybranego parametru. Rozwiążemy sobie to równanie w taki sposób, że wymnożymy sobie to na krzyż. Czyli tutaj mamy m razy 5, czyli mamy 5m po lewej stronie, a po prawej stronie 5 plus pierwiastek z 5, w nawiasie sobie oczywiście musimy zapisać, razy 5 minus pierwiastek z 5. No i tutaj zwróć uwagę, że po prawej stronie mamy wzór skróconego mnożenia a plus b i razy a minus b. On jest w karcie wzorów maturalnych, warto z nich korzystać. No i on wygląda mniej więcej w taki sposób. Tutaj ja przypomnę. Mamy tak, a plus b razy a minus b. Wynik takiego działania to jest a kwadrat minus b kwadrat. No i teraz sobie zastosujemy ten wzorek w naszym iloczynie, czyli mamy 5m. No i tutaj mamy a kwadrat minus b kwadrat, a to jest piątka, 5 do kwadratu to mamy 25, minus to drugie do kwadratu, czyli piątka. 5m równa się 25 minus 5, to mamy 20. Dzielimy oczywiście na piątkę, czyli mamy 20 na 5 to jest 4, czyli odpowiedź B. Lecimy dalej. No i mamy zadanie drugie. Tutaj mamy taką równość i ona jest spełniona dla jakiegoś tam a. Po lewej stronie mamy wzór skróconego mnożenia a minus b do kwadratu. Ja go tutaj szybko przypomnę. On jest także oczywiście w karcie wzorów maturalnych, więc można sobie sprawdzić. A minus b do kwadratu to jest a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. I sobie z tego tutaj skorzystamy. Czyli tak, mamy pierwsze to wyrażenie do kwadratu. No ja zapiszę 2 pierwiastek z 2 do kwadratu. Minus 2 razy to pierwsze wyrażenie, czyli a. Tutaj jest taka dziwna rzecz, może się nam tak wydawać przynajmniej, że we wzorku, w karcie wzorów mamy a minus b i a jest tutaj to pierwsze. Natomiast a jest tutaj to drugie. To nie ma znaczenia. To są tylko literki, tak? Tutaj to pierwsze, zawsze to jest to pierwsze, a to drugie to jest to drugie, chociaż rzeczywiście tutaj może nam się wydawać, że to jest dziwne takie troszeczkę, że a to b, a a to to.
No ale to są tylko oznaczenia, tak? Nie przywiązujemy się za bardzo do oznaczeń, tylko jakby do sensu tego równania. Dobra, czyli co mamy dalej? Mieliśmy 2 razy to pierwsze, to pierwsze to jest 2 pierwiastek z 2, no i razy to drugie. To drugie to jest a. Dodajemy, to drugie ma być w kwadracie, czyli a do kwadratu. Mamy takie wyrażenie. Ja je tutaj jeszcze troszeczkę uproszczę, czyli mamy tak. Do potęgi drugiej, dwójka do potęgi drugiej to jest 4. Na boku napiszę. Pierwiastek z 2 do potęgi drugiej to jest albo pierwiastek z 4 i 2, albo mi się ten pierwiastek skraca i też jest 2. Tylko tutaj trzeba pamiętać właśnie, żeby podnieść zarówno dwójkę, jak i pierwiastek do kwadratu, bo wiem, że często się o tym zapomina i tylko się ten pierwiastek podnosi. Nie, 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 tu obie liczby podnosimy, tak? Czyli 2 do kwadratu to jest 4, no i pierwiastek z 2 do dwójki to jest 2, czyli 4 razy 2 to jest 8. Czyli pierwsze to jest ósemeczka minus 2 razy 2 4, pierwiastki z 2, a przepisuję, no i tamto też, bo tu się nic nie dzieje, tak? Dobra. No i to jest lewa strona tego równania. Po prawej mamy takie wyrażenie. No i teraz co tutaj możemy zauważyć? No możemy zauważyć, że na przykład, popatrz, tutaj jest ten pierwiastek z 2 i tu też jest ten pierwiastek z 2 i też jest minus, też jest minus, czyli się troszeczkę zgadza, tak? Tu mamy czwórkę, tu mamy dwunastkę, tu mamy iloczyn. 4 razy coś, żeby dało 12, no to trójeczka, tak? Czyli pasowałaby nam tutaj trójeczka, no bo 4 razy 3 to będzie 12 właśnie. Sprawdźmy jeszcze dlatego tutaj. 3 do kwadratu to jest 9, 9 plus 8 to jest 17. Wszystko się zgadza, zatem mamy odpowiedź A. I jedziemy dalej. Kolejne zadanie. Mamy taką równość i ona jest prawdziwa dla no jakiegoś tam wyrażenia albo nie. No i jak to możemy sprawdzić? Tutaj możemy sobie co prawda podstawiać po prostu te liczby za x i sprawdzać, czy to jest rzeczywiście prawda, czy te równania są, czy ta równość jest prawdziwa. Natomiast my tutaj może zrobimy w taki sposób, że po prostu podniesiemy to do kwadratu. No i zobaczymy, porównamy lewą stronę do prawej. No to lecimy. Tutaj przypominam, mamy dwa wzorki skróconego mnożenia a minus b.
Do kwadratu to będzie a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. Tutaj mamy z plusem, to się tylko tyle zmienia, że tu mamy plusa i tu mamy plusa, a reszta jest takie sama. Dobra, najpierw robimy to pierwsze, czyli mamy takie wyrażenie do kwadratu. Pierwsza rzecz do kwadratu, ja tu od razu zrobię, czyli x do kwadratu to jest x do kwadratu, pierwiastek z 2 do kwadratu to jest dwójeczka, minus 2 razy to to jest 4 i razy pierwiastek, czyli minus 4 pierwiastki z 2x, plus to drugie do kwadratu, czyli plus 4. Po prawej stronie też sobie liczymy, czyli mamy a kwadrat, dwójka do kwadratu to jest 4, plus 2 razy 2 razy pierwiastek to będzie 4 pierwiastki z 2. No i plus to, co jest tutaj do kwadratu, czyli mamy dwójkę. Ok. No i teraz co można zauważyć? Możemy zauważyć, że w tym miejscu mamy pierwiastek i w tym miejscu też mamy pierwiastek. No i to, żeby to było to samo, no to tutaj byśmy mogli wstawić sobie minus jedynkę, no bo zwróć uwagę, minus 4 razy minus 1 to będzie dokładnie to, co jest po prawej stronie tutaj. No ale też musielibyśmy sprawdzić dla tej pozostałej części, tak? Czyli tutaj nam się zgadza ta minus jedynka dla tego wyrażenia, tu mamy OK, no ale sprawdźmy jeszcze dla tego. 2 razy minus 1 do kwadratu to jest 1, no to jest dwójka po prostu, tak? Z tego nam wtedy wychodzi dwójeczka, 2 plus 4, no to jest 6. No i tutaj tak samo mamy 4 plus 2, no to jest 6, zatem mamy odpowiedź C. I jedziemy dalej. No i mamy kolejne równanie. Tutaj trzeba bardzo mocno uważać, ponieważ mamy ułamek. No a jak dobrze wiesz, w ułamku nie może być zera, czyli pierwsze co warto by sprawdzić, jakie liczby nie mogą spełniać tego równania, które nie mogą być rozwiązaniem. No a żeby to zrobić, sobie zrobimy tak, że mamy x kwadrat minus 4 i to nie może być zerem. Tutaj trzeba zauważyć, że to jest wzór skróconego mnożenia a kwadrat minus b kwadrat. No i on tam wyglądał, znowu go przypomnę, tutaj po prawej a kwadrat minus b kwadrat to jest a minus b razy a plus b. Czy to się pierwsze napisze, te nawiasy się można zmieniać miejscami oczywiście, tak? Tutaj nie ma to różnicy. No i możemy sobie zapisać, że to będzie x minus 2 i x plus 2 i to nie może być 0.
Z tego nam wychodzi, że x nie może być dwójką, bo wtedy byśmy mieli 0. A z tego nam wychodzi, że x nie może być minus dwójką, bo wtedy byśmy mieli 0. Czyli tutaj już z automatu możemy odrzucić no właśnie te liczby, czyli minus 2, czyli to na pewno nie, bo tutaj minus 2 nie może być. Tu jest też minus 2, tu też nie. No i tu jest też minus 2, czyli sprawdzając samą dziedzinę mogliśmy rozwiązać po prostu te równanie. No ale sprawdźmy jeszcze, czy to na pewno jest prawda. Jeżeli to jest równe 0, sprawdziliśmy dziedzinę, mnożymy razy mianownik, czyli to, co jest tutaj na dole, zostaje nam licznik, czyli to, co jest u góry. Ta góra musi być równa 0. No i kiedy ona jest równa 0, możemy tutaj liczyć deltę, czego nie polecam, bo tu byśmy mieli dużo obliczeń. Możemy wyłączyć x, wtedy mamy x plus 2. Wtedy to jest 0, gdy x jest równe 0, bądź x jest równe minus 2. No ale tak jak wcześniej powiedzieliśmy, to nie może być, czy to nie jest rozwiązaniem i tylko rozwiązaniem jest nasze 0. No i jedziemy dalej. No i okej, mamy kolejne zadanie. Tym razem taka nierówność. Tutaj ją sobie rozwiążemy. Można też podstawiać te proponowane odpowiedzi, sprawdzać, czy to jest prawdziwe, czego nie polecam, ale można. Dobra. Tutaj sobie to przepiszę, czyli mamy 1 czwartą plus 1 piątą plus 1 na a i to jest 1. Ogólnie, generalnie nie lubimy ułamków, nie chcemy mieć ułamków. Żeby nie mieć ułamków, mnożymy wszystko razy mianowniki, czyli to, co jest na dole. Czyli bym pomnożył razy 4, razy 5 i razy a. 4 razy 5 to jest 20, no i jeszcze razy a. No i tak mnożę każdą liczbę. Zrobimy to po kolei, czyli mamy 1 czwarta razy 20a plus 1 piąta razy 20a plus 1 przez a razy 20a. No i po prawej też mamy 1 razy 20, czyli 20a. Skracamy teraz, czyli tutaj mamy czwóreczkę, tu mamy dwudziestkę. Na czwóreczkę skracamy, czyli 4 na 4 1, 20 na 4 to 5. Tutaj tak samo skracamy na 5, tu mamy jedynkę, 20 na 5 to jest 4. Tu nam się za to skróci a. No i jedziemy. Tu nam zostaje oczywiście 5a. Tutaj nam zostaje oczywiście 4a. No a tu nam zostaje 20.
Bez a. A po prawej 20a. Zliczamy sobie 5a plus 4a, czyli mamy 9a. Tu może od razu jeszcze sobie tą 20a przerzucimy na lewo, czyli mamy 9a minus 20a równa się 20 na prawo i mamy minus 20. Odejmujemy 9 minus 20 to jest minus 11a, a po prawej zostaje minus 20. Dzielimy na minus 11, tu będzie a, a tu będzie minus 20 podzielone przez minus 11. Minusy nam się upraszczają, czyli mamy 20 jedenastych, zatem odpowiedź D. Jedziemy dalej. No i mamy kolejne zadanie. Tym razem musimy określić sumę wszystkich rozwiązań takiego równania. No i oczywiście tego nie robimy w ten sposób, że tutaj przemnażamy. Jeżeli mamy iloczyn i to jest równe 0, to albo ten nawias jest równy 0, albo ten nawias jest równy 0, albo to jest równe 0. Wobec tego albo x jest równy 0, albo to jest równe 0. Wtedy, no żeby to równe było 0, no to za x musimy podstawić trójeczkę. Jeżeli to by było równe 0, no to za x co muszę podstawić? Minus 2. I to są rozwiązania. Teraz muszę zrobić sumę. Sumę, czyli dodawanie. 0 plus 3 plus minus 2. No to mamy jedynkę. Jedziemy dalej.